Copa na Cabanę to loteria zakupowa Centrum Handlowego Forum w Gliwicach, która właśnie dzisiaj z 7 września ruszyła i główną nagrodą w tej loterii jest wyjazd na karnawał do Rio de Janeiro. Finał 27 października, więc jeszcze całkiem sporo czasu, żeby wziąć udział w tej loterii. Rozpoczęliśmy ją akurat 7 września, tak się dobrze składa, że akurat na ten dzień przypada Święto Niepodległości Brazylii, a cały projekt rozpoczęliśmy paradą samby, która przedefilowała z rynku gliwickiego do Centrum Handlowego Forum. Żeby wygrać wycieczkę do Brazylii, wystarczy przychodzić do Forum, robić tu zakupy za dowolną kwotę. Nie mamy żadnego limitu, ograniczeń co do kwoty zakupów. Co sobotę staramy się, będziemy jakieś atrakcje związane z kulturą brazylijską inicjować, między innymi popisy trików piłkarskich, degustację kuchni brazylijskiej, brazylijskiej kawy. Będzie też wizyta znanego podróżnika w Gliwicach. No i finał z koncertem Erika Foliego, który tutaj właśnie w niedzielę 27 października nas odwiedzi.